Bezsenna środa, kochani, dzień horroru, dzień grozy, dzień opowieści mrocznych, niesamowitych, tajemniczych i niepokojących. I dzisiaj będzie niepokojąco. Hej, hej, moi drodzy, w ten straszny i tajemniczy dzień. Witam Was Olga z Wielkiego Buka. Nie wiem, czy pamiętacie Czarnego Anioła Grahama Mastertona. To jest, słuchajcie, książka, którą sami mi wybraliście z jednego z book hauli z zeszłego roku, z drugiej połowy zeszłego roku. Pierwszą książkę, którą wybraliście, to była Rozgwiazda Petera Wattsa. Czytałam ją dla Was, omawiałam. A teraz czas na Czarnego Anioła właśnie. Powiem Wam tak. Chore jest to na głowę. Wstrząsający kawał grozy od jednego z naszych mistrzów. Powieść, która łączy w sobie i thriller kryminalny, i grozę okultystyczną, i horror z krwi i kości. Tak, kochani, chcieliście horror, chcieliście się bać? Macie horror i będziecie się bali. Bezsenną środę, Czarny Anioł Grahama Mastertona. Horror, który całkowicie wbił mnie w ziemię. I powiem Wam, że nie byłam na to gotowa. Nie wiem, jak poczujecie się Wy, czytając Czarnego Anioła, ale dla mnie jest to jedna z najlepszych i jedna z najbardziej niepokojących powieści Grahama Mastertona. Jednocześnie to jest taki Graham Masterton nierafinowany. To nie jest już taki ugładzony Graham jak teraz powieści, które dostajemy w nasze ręce. Tutaj jest surowo, jest bardzo rzeczywiście i jest prawdziwym okrucieństwem. Nazywają go szatanem z mgły. Przychodzi niespodziewanie, by obrócić niewinne życia rodzin w pył. To seryjny morderca, który sterroryzował San Francisco, a którego przerażające czyny wywołują dreszcze. Nie ma motywu, nie ma litości, wydaje się, że nie ma siły, która może go powstrzymać. Sprawą ma zająć się doświadczony śledczy, który z czasem przypomni sobie pewną niewyjaśnioną sprawę sprzed lat. Grupę kultystów i zapomnianego demona. I najważniejszym pytaniem bezsennych śród jest, czy straszy, czy Czarny Anioł Grahama Mastertona straszy? I powiem Wam tak, już dawno żadna powieść nie wyprowadziła mnie tak bardzo ze strefy komfortu już w pierwszych kilku akapitach. To jest właśnie czysty horror. To wy wybraliście mi tę powieść i to wy powinniście byli mnie ostrzec, że Czarny Anioł to nie są przelewki. To autentycznie zmroziło mi krew w żyłach, a żołądek po prostu opadł na samo dno. To nie są jakieś tanie opisy przemocy, ale chaos tych zbrodni, ich niewyjaśniony Impuls od razu przypomniał mi prawdziwego seryjnego mordercę, jakim był Nocny Prześladowca. Zresztą mam, słuchajcie, wrażenie, że Graham Masterton nie przez przypadek e, akcję powieści umieścił w San Francisco lat osiemdziesiątych. To właśnie wtedy przez Stany Zjednoczone przewalała się fala niewyjaśnionych często zbrodni, bardzo brutalnych zbrodni. Zbrodni, e, które często miały również wymiar e, okultystyczny właśnie, a te motywy jeszcze bardziej podsycały wyobraźnię opinii publicznej. W Czarnym Aniele właśnie tamten chaos, tamta gorączka, tamto okrucieństwo są jeszcze podbite do nieprzytomności i mogą doprowadzić co wrażliwszych czytelników na skraj wytrzymałości. Jak wiecie, ja mam całkiem sporą granicę, a jednak i ja byłam po prostu przerażona. I na pewno będziecie mnie pytać o moje wydanie Czarnego Anioła. Jak widzicie, jest dość tutaj stratowane. To jest, słuchajcie, książka, którą kupiłam w antykwariacie za grosze. To jest to klasyczne wydanie Ambera. Ono ma taką dziwną okładkę jakby startą z tego lakieru pierwotnego, który ją otaczał. No mi to zupełnie nie przeszkadza, jeszcze nadaje właśnie wdzięku, że tak powiem, temu staremu wydaniu. Nawet gdzieś tutaj, słuchajcie, jest nazwisko pierwotnej właścicielki wypisane, więc w ogóle właśnie książka z historią. A tak jak powiedziałam, jeżeli szukacie Czarnego Anioła, to szukajcie w antykwariacie, naprawdę możecie znaleźć za grosze. Tak, to słuchajcie, jest Graham Masterton surowy, to jest Graham Masterton nierafinowany, to jest Graham Masterton, w którym nie ma czarnego humoru ani mrugnięcia okiem do czytelnika. To jest Masterton, który wyprowadza z równowagi i nie bierze jeńców. Słuchajcie, ja takiego oblicza mistrza jeszcze nie znałam. Najbardziej mi się też spodobało, słuchajcie, podobieństwo do mojego ulubionego do tej pory właśnie horroru Mastertona, jakim był Wyklęty. To, że również tutaj rozpoczyna się historia od statku, od statku, zatopionego statku, na którym jest e, ukryty tajemniczy ładunek. Coś jest tutaj uśpione i słuchajcie, nawet absurdalna końcówka tej powieści jest podobna do Wyklętego. No właśnie, bo co jak co, ale zakończenie Czarnego Anioła może, słuchajcie, zawieść. E, pomimo tego, że ta powieść jest znakomita, to jeżeli nie jesteś przygotowany na właśnie taką przerysowaną końcówkę, taki finał, no to możesz się zdziwić. Mnie nie zawiodła, ale to dlatego, że ja w ogóle uważam, że trudno jest domknąć motywy okultystyczne. One często dotykają i rażą swoim absurdem i tylko nielicznym to się po prostu udało. Ale jeszcze raz zaznaczę, kto spodziewa się zakończenia tej powieści i finału w duchu y, początku tej historii, dlatego że Czarny Anioł zaczyna się po prostu, no, obłędnie i to na kilku poziomach tego obłędu. Jest naprawdę straszny i dociera tak do po prostu kręgosłupa czytelnika, no to zakończenie może po prostu zaskoczyć. Ale ja skończyłam po prostu przerażona. Do szpiku kości. Poharatana. Z takim poczuciem, że co? No właśnie, trzymało mnie to początkowe uczucie tego szatana z mgły, który się pojawia, te pierwsze sceny, dlatego że ja praktycznie czytałam Czarnego Anioła no niemal na raz. Natomiast to wspomnienie e, prawdziwego seryjnego mordercy, jakim jest Nocny Prześladowca, no tylko jakby podbiło to poczucie właśnie niepokoju. I jeszcze zaznaczę, wrażliwcy, słuchajcie, miejcie się na baczności, Czarny Anioł to nie są przelewki. No a kto jest gotowy? Gotowy jest na prawdziwy horror, na prawdziwe okrucieństwa, na opowieść, która nie bierze jeńców, no to czytajcie, bo to jest jeden z najlepszych tytułów Mastertona. Chyba mój drugi ulubiony po Wyklętym właśnie. Ciary przerażenia, kochani. Ciary przerażenia. Czarny Anioł wyprowadził mnie z równowagi. Być może dlatego, że w ostatnim czasie, kiedy sięgałam po horrory, one miały jednak taki bardziej wydźwięk gotycki, wydźwięk klimatyczny. I również kiedy sięgałam po dreszczowce, seryjni mordercy nie byli ukazywani z taką prawdziwą, opętaną siłą, jak jest tutaj pokazany szatan z mgły. Tutaj jest to fikcyjne, ale wiem, że Graham Masterton no nie przez przypadek wykorzystał właśnie ten motyw. Zresztą do tego motywu, do tej gorączki lat osiemdziesiątych, do tamtej fali zbrodni, która opętuje właśnie i Los Angeles, i San Francisco, większe miasta w ogóle w Stanach, wraca również Bret Easton Ellis w powieści The Shards. Nie wiem, czy w Polsce będzie wydana. Jest znakomicie napisana, chociaż jest bardzo specyficznym tytułem, od razu to muszę zaznaczyć. E, zaczęłam czytać w zeszłym roku The Shards i tam również pojawia się właśnie motyw tego seryjnego mordercy, pojawia się motyw ala Nocny Prześladowca, pojawia się ten cały koszmar tamtego właśnie czasu. Słuchajcie, Czarny Anioł, możecie go dorwać, tak jak mówiłam, w antykwariatach. Nie wiem, on chyba ma też wznowienie w tych nowszych, w nowszych wersjach. No jak widzicie, moja jest dość <laughs> zmarnowana, a przez to, że ma jakby trochę stopioną tą warstwę zewnętrzną, to przyklejają się do niej jakieś tam włoski, a coś tam. <laughs> Więc jest to takie specyficzne wydanie, ono tylko pod palcami jest dość nieprzyjemna właśnie, ale czyta się wybornie, no i ma oczywiście klimat. Tak jak mówiłam, słuchajcie, tutaj jest nazwisko byłej właścicielki, więc jest to również fantastyczny klimat. Ja uwielbiam książki z antykwariatu, no ale o tym już wiecie. O Czarnym Aniele możecie sobie poczytać na blogu Wielkiego Buka, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!